Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii wady i zalety konkretnych samochodów używanych, ale dzisiaj będzie dosyć mocno, przewrotnie. Nie będzie o typowych samochodach, które możemy spotkać na drodze, tylko o bolidzie Formuły 4. Dzisiaj powiem o wadach i zaletach tego bolidu, no może trochę w pewien sposób humorystyczny, ale też czasem trzeba trochę zboczyć z tej gałęzi motoryzacji. Byłem ostatnio w Hiszpanii pod Sewillą na torze Monte Blanco, gdzie testowałem nowe opony, ale przy okazji miałem również możliwość pojeździć nowym bolidem Formuły 4. No cóż, niesamowite doświadczenia i dzisiaj szerzej się chciałem z Wami podzielić tym właśnie poprzez serię wad i zalet. Cóż mogę powiedzieć, Formuła 1 już mnie w ogóle nie kręci. Kiedyś jeszcze za czasów Schumachera, to dobrze pamiętam, gdy jeszcze komentował Andrzej Borowczyk, niesamowity głos. Czy chociaż wcześniej jeszcze Alana Prosta, czy Ayrtona Senny, chociaż to już trochę mniej pamiętam, to była prawdziwa formuła, ten jęk silnika. No później niestety do władzy doszli ekolodzy i te bolidy zostały dość mocno pozmieniane i przyznam szczerze, teraz już nie oglądam w ogóle, bo część osób też mnie o to pytało, czy oglądam obecne wyścigi. Nie, już jakoś zaprzestałem, to już mnie w ogóle teraz nie kręci. No i właśnie, Formuła 4 stała się swojego rodzaju alternatywą, z tego względu, że najczęściej młody adept motorsportu wychowuje się na kartingu. Jeździ, najczęściej pewnie tutaj jesteśmy w Polsce, więc powiemy o lidze polskiej, później przenosi się do Włoch, no bo jest to niezwykle prestiżowa liga. No i później jest ten przeskok, który był zazwyczaj do Formuły 3. Niestety Formuła 3 mocno obrosła w piórka i stała się dość kosztowna. Naprawdę utrzymanie całego teamu serwisowego bolidu w pewnym momencie stało się niezwykle kosztowne i nie każdego było stać na aż tak duży przeskok. I tutaj pojawiła się, no już nie od dziś, to nie jest też żadna nowość, Formuła 4, która jest swojego rodzaju alternatywą dla tych droższych bolidów, jest takim przedszkolem dla typowej formuły. Wyścigi Formuły 4 odbywają się chociażby w Wielkiej Brytanii, we Włoszech, Niemczech, Rosji, Japonii, Brazylii. Są homologowane przez FIA i tam jest jeden warunek. Bolid może mieć silnik czterocylindrowy o mocy do 160 koni, chociaż tutaj niektóre ligi się trochę wyłamały i masie własnej nie przekraczającej 570 kg. I niezwykle istotny warunek jest taki, że nie może kosztować więcej jak 9,5 tysiąca euro. Wiem, że to jest nadal dużo, ale już możemy jeździć bolidem. Z drugiej strony, gdy ktoś startuje profesjonalnie w lidze kartingowej, tam też bolidy, go-karty nie są jakieś zbyt tanie. No i jeżeli ktoś nie jest tak zwany zawód syn, no to może mieć duży problem właśnie z przeskokiem i ta Formuła 4 ma to w pewien sposób ułatwić. Ja miałem możliwość jeżdżenia bolidem wyposażony w silnik 1.4 turbo od Abartha, 185 koni, 300 Nm uzyskiwanych przy 3,5 tysiącach obrotu i waga bolidu 470 kg. Najczęściej do tych bolidów stosowane są dwa silniki od Forda EcoBoosta 1.6 turbo i od Fiata 1.4. W Japonii są stosowane silniki jeszcze Toyoty dwulitrowe. I co niezwykle istotne, założeniem homologacyjnym jest to, że taki silnik musi wytrzymać 10 tysięcy kilometrów. Z drugiej strony w tym silniku nie ma jakichś wielkich modyfikacji względem fabryki, więc może mieć to naprawdę sens. Ja powiem tyle. Gdy wsiadłem do tego bolidu po raz pierwszy, no zrobiło to na mnie wrażenie, ponieważ czułem, że nie siedzę w jakiejś zabawce, tylko jest to już namiastka bolidu Formuły 1, ta kierownica też jest multimedialna, skrzynia sekwencyjna, pedałów w ogóle nie widać, ale dobra, o tym w dalszej części w wadach i zaletach. Przejdźmy zatem do niej. Zaczniemy tradycyjnie od zalet. Zaleta numer 1. Płynne przejście z kartingu do Formuły 4. Tak jak już mówiłem, no nie każdy ma tak zwany zawód syn, nie każdy ma od razu mnóstwo sponsorów, żeby móc przeskoczyć o te kilka poziomów wyżej. Formuła 4 daje mu taką możliwość rozwoju. No i po drugie można sprawdzić, czy to właśnie w tym kierunku chcemy iść, w kierunku formuły, czy raczej w kierunku wyścigu, bo to jest właśnie taki dobry moment na to, że po pierwszym sezonie można już jakieś wnioski wyciągnąć. Druga rzecz, klimatyzowane wnętrze. Tak, trzeba przyznać, co prawda nie ma tutaj typowej klimatyzacji AC, ale wnętrze jest niezwykle dobrze wentylowane. Chciałoby się powiedzieć, głowę urywa i to dosłownie. Jeżeli nie macie Hansa założonego, to faktycznie przy takich prędkościach rzędu 170-180 jest już duży problem z utrzymaniem głowy. Trzeba faktycznie mocno się starać nad tym. Kolejna kwestia, emocje, adrenalina, przyspieszenie. Ja sporo jeździłem w kartingu, więc możliwość po raz pierwszy przejechania się bolidem formuły była dla mnie czymś niesamowitym. I może ten bolid miał tylko 185 koni, chociaż przy masie 470 kg samego bolidu to i tak jest bardzo duży przeskok. Dawał niesamowitą frajdę, adrenalinę, był przyklejony do drogi, trzymał się fenomenalnie. Kolejny aspekt, silnik i skrzynia sekwencyjna. Plus tego jest taki, że jest to silnik fabryczny, fabrycznie też zakuty, więc nie ma tutaj dużego problemu, jeżeli chodzi o dostęp do części, więc serwisowanie tego bolidu też nie będzie drogie. Skrzynia sekwencyjna, podejrzewam, też nie jest jakaś zbyt tania. Pamiętajmy jedno, na sekwencji ruszamy ze sprzęgła, później wszystkie biegi już wbijamy łopatkami bez sprzęgła i hamowanie w depo ze sprzęgłem, czyli dwa momenty, kiedy tak na dobrą sprawę używamy sprzęgła. Kolejna pozycja za kierownicą i mała kierownica, chociaż do pozycji za kierownicą to taką Małego takiego ptaszka, gwiazdeczkę w tej chwili zaznaczam, bo to powiem później o tym szerzej. Jak to można porównać? Siedzimy jak w wannie i to dosłownie, my leżymy, tak? Pozycja jest półleżąca, więc jesteśmy tutaj wyłożeni w tym bolidzie, no i ta naprawdę niezwykle mała kierownica i mały skręt na kierownicy. Robiło to na mnie wrażenie. Kolejna kwestia, koszty. Tak jak już mówiłem, jest tutaj próba ograniczenia kosztów co do wartości bolidu, jak i też samego silnika. Tak? To nie jest jakaś specjalnie złożona jednostka na potrzeby tych wyścigów, więc te bolidy no może nie są całe zrobione z karbonu, ale wbrew pozorom dają już jakąś namiastkę emocji. No fajna frajda, że to tak określę. No ale jak to się mówi, każdy samochód, każdy też bolid ma też swoje wady. Przejdźmy do nich. Jest niezwykle ciasno. Niestety, motorsport rządzi się takimi prawami, że komfort jest raczej gdzieś na drugim miejscu. Liczą się przede wszystkim osiągi i osiągi, tak? Jakby na to nie zwracać uwagi, właśnie głównie po to startujemy, żeby osiągać jak najlepsze czasy, więc ta pozycja za kierownicą, wydaje mi się, że w wyższych formułach ta pozycja jest troszeczkę inaczej też układana, bo już płynnie przechodzę do drugiego tematu, pozycji za kierownicą. Może leżymy jak w wannie, ale jest tam niezwykle niewygodnie. Ten fotel taki fabrycznie zrobiony, no nie przypadł mi do końca do gustu, <laughs> później jeszcze miałem sporo siniaków po tym, ale wydaje mi się, że w wyższych właśnie seriach on już jest bardziej profilowany pod kątem indywidualnego kierowcy. To były tutaj bolidy treningowe. Kolejna kwestia, minimalistyczne lusterka. Nie ma tutaj kamery parkowania, nie ma czujników parkowania i są dwa małe lusterka, w których coś tam widać, ale też trzeba przy dużych prędkościach, gdy głowę chce urwać, faktycznie trzeba się mocno skupić, żeby coś w tym lusterku zauważyć, więc no, aerodynamika tutaj wygrała. Kolejna sprawa, nie wybacza błędów. Jak jedziemy na pełnym slicku, wiadomo, ta opona klei niesamowicie. Cóż więcej można powiedzieć, ale jeżeli przekroczymy tą granicę, ten próg tak zwanej już mocnej przyczepności, okazuje się, że wtedy już kręcenie kontra przeciw kontra, jedyne co pozostaje to awaryjne hamowanie, bo tak na dobrą sprawę trudno już jest ten bolid opanować i to widać chociażby po wyścigach formuły wyższej klasy, że najczęściej gdy ktoś już wypada z trasy i gdzieś go obróci bokiem, już jest problem, żeby ten bolid wyprowadzić na prostą. Kolejna kwestia, blisko pedały. To jest dobre, że my wchodząc tymi nogami do tego tunelu, my na dobrą sprawę nie widzimy nic więcej. Ja nawet nie widziałem, jak te pedały wyglądają, jak one są wykonane. Wiem tylko tyle, że są niezwykle blisko siebie i jakby ktoś nie jechał w sportowym obuwiu, a w takim normalnym obuwiu codziennym, nie daj Boże, w jakichś trepach, to dwa pedały naraz by od razu naciskał, więc w pierwszej chwili też trzeba Jak już się wsuniemy do tego tunelu, wyczuć, trochę zwizualizować sobie, jak to mówi pan Jakubiak. Tylko tutaj nie miałem co zwizualizować, bo tych pedałów do końca nie widziałem, ale powiedzmy, że podświadomie musimy wyczuć, w którym miejscu te pedały się znajdują. One były niezwykle cienkie, chyba maksymalnie takiej szerokości, tyle co po bucie czułem, ale no, dawało to jakąś frajdę. No i ostatni aspekt, problemy z parkowaniem. Tak, gdy już dojeżdżałem do serwisu, ten bolid no nie jest łatwy w prowadzeniu, trzeba mocno uważać, jak się nim jeździ, a tym bardziej podczas wyścigów jest jeden problem. Koła mocno wystają poza obrys całej konstrukcji i zajechanie jeden za jeden no może skończyć się naprawdę bardzo dużym wypadkiem. Ten bolid też nie miał żadnych testów homologacyjnych Euro NCAP. Podejrzewam, że chyba się kończą na tylnej części potylicy, chociaż też jest konstrukcją w pewien sposób wzmocnioną, ale nie chciałbym sprawdzać, jak to wygląda. No to dobrze, to trochę tak było futurystycznie i może w pewien sposób komicznie, ale pewnie ciężko będzie taki bolid spotkać gdzieś podczas codziennej eksploatacji. One tylko pojawiają się na wybranych obiektach. Cóż mogę powiedzieć o samym silniku, bo zawsze w każdej serii też mówię jeszcze o silnikach. Ja miałem okazję testować silnik 1.4 turbo od Abartha, 185 koni. Bardzo fajna jednostka i powiem Wam szczerze, wydech sprawiał to, że nie czuć było, że to jest takie 1.4 turbo, takie, które możemy spotkać w zwykłym, w cywilnym samochodzie. Samego silnika, który był za mną, na dobrą sprawę nie słyszałem, przede wszystkim ten dźwięk od tyłu dawał mocno układ wydechowy. I ktoś powie, co to jest 1.4 w bolidzie, no jeszcze era downsizingu, 185 koni, no powiem tyle, naprawdę ten bolid dawał radę. Dawał mi niesamowite emocje, trzykrotnie na prostej osiągałem prędkość maksymalną na piątym biegu, było to, jak dobrze pamiętam, 184 albo 185 km na godzinę na tej mapie, na której miałem okazję jechać i powiem Wam tyle, no to jest trochę tak jak na motocyklu. Ta prędkość odczuwalna jest o wiele, wiele większa, tym bardziej to wszystko dzieje się tak namacalnie. No tutaj jeszcze, o, to do wad można byłoby jeszcze dorzucić jedno, nie ma tutaj pompy wspomagania hamulca, więc ten hamulec naprawdę dojeżdżacie do zakrętu z dużą prędkością, wiecie, że jedziecie na sliku, czyli możecie dość mocno opóźnić jeszcze drogę hamowania, ale naprawdę trzeba bardzo dużą siłę, energię włożyć w samą procedurę hamowania, a jak ktoś ma nogę niewyćwiczoną, no zależy, którą się hamuje. Też tak, bo w trybie sportowym można drugą nogą hamować, no robi to dość spore wrażenie. No, zazwyczaj też pytam, jakie Wy macie opinie na temat możliwości jeżdżenia bolidem, ale może ktoś miał z Was okazję jeździć bolidem też wyższej klasy. Niech się podzieli w komentarzach, a ja powiem jedno, była to jedna z ciekawszych przygód w moim życiu, czego i Wam życzę. Marzenia są po to, żeby je realizować. Może nie od razu, stopniowo, ale zawsze się gdzieś spełniają. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!